Cześć, oto Holocron. Ten i kilka następnych odcinków współtworzonych jest siecią kin Multikino. Na koniec czeka na Was konkurs, a teraz zapraszam na odcinek. Czym jest moc? Czym jest ta tajemnicza energia, która zawładnęła naszymi umysłami po obejrzeniu Gwiezdnych Wojen? W filmach mówi się o niej bardzo niewiele, przez co nabiera ona znaczenia wręcz symbolicznego, a nawet religijnego. Faktem jest jednak, że istnieje i ma realny wpływ na los galaktyki. Expanded Universe rozwija i tłumaczy, czym konkretnie jest moc, co też postaram się Wam przedstawić. Moc to generalnie mistyczne pole energii, które zdaje się przenikać czas, przestrzeń oraz wszystkie żywe istoty z jednoczesnym oddziaływaniem na martwą naturę. W świecie Gwiezdnych Wojen moc istnieje od zawsze, jest niejako absolutem spajającym całą galaktykę i po części kieruje jej losami. Dla wielu ras moc przyjmowała inną formę. Dla jednych była to podstawa filozofii czy szkoły życia, według której można podążać. Dla innych moc to forma religii, którą dosłownie się wyznaje. Moc jest obecna wszędzie, choć jej pojmowanie zależy od istot, które posiadają wrażliwość na jej istnienie. Ponieważ moc uważana jest za swoiste pole energii, które sprawia, że istnieje życie, powstał termin żywej mocy. Jednak to jedna z kilku filozofii postrzegania mocy jako takiej. Najpopularniejszy podział to oczywiście jasna i ciemna strona mocy, jednak istnieje wiele innych filozofii, które równie trafnie opisują zjawisko mocy, nie zamykając się jedynie w tych dwóch kategoriach. Jasna i ciemna strona opiera się głównie na wyborach moralnych oraz tego, jak chcemy wykorzystać moc w praktyce. Wykorzystywanie mocy było możliwe dzięki posiadaniu wrażliwości na moc. Oczywiście wszystkie istoty są na nie wrażliwe, ponieważ żyją, u niektórych jednak ta wrażliwość daje umiejętność realnego korzystania z zasobów mocy. Odpowiedzialne są za to midichloriany, a dokładniej ich ilość. Wprowadzone po raz pierwszy w Mrocznym Widmie wyjaśniały po części sens i istotę zjawiska mocy. Midichloriany to mikroskopijne formy życia, które są obecne w każdej żywej istocie, przynajmniej w gwiezdnowojennej galaktyce, bowiem Yuuzhan Vong najprawdopodobniej nie posiadali jej w swojej krwi, przez co byli nieobecni w mocy dla jej użytkowników. Pierwsze badania nad wrażliwością na moc prowadziła pradawna rasa Rakatan, jednak dopiero w późnym okresie Republiki opracowano specjalne testy, które dokładnie podawały liczbę midichlorianów obecnych w istotach. Przez tysiąclecia trwania galaktyki toczyły się wojny między Jedi a Sithami, choć w świetle pojmowania istoty mocy to jedynie wojna między wyznawcami jednej z kilku religii. Jedi starali się żyć w harmonii, opierając swoje myślenie na logice i mądrości. Odrzucali przy tym wszelakie emocje, szczególnie negatywne, takie jak agresja, zazdrość, gniew czy zemsta. Zabijanie było dopuszczane tylko w przypadku samobrony lub obrony innego życia.
Jedi starali się utrzymać równowagę w mocy, jednak praktyczny przejaw tych działań opierał się na niszczeniu Sithów. Negowali oni istnienie ciemnej strony mocy jako takiej. Było to dla nich bardziej wypaczenie i zepsucie ich jedynej właściwej filozofii. Po części mieli rację, czego przykładem może być choćby nawrócenie przez Luke'a jego ojca tuż przed śmiercią. Ciemna strona jednak nie była jedynie odmienną wersją filozofii Jedi. Sithowie opierali całą swoją wiedzę, filozofię i sens życia na czerpaniu potęgi z ciemnej strony mocy. Ich paliwem była agresja, strach, nienawiść, ale również własne cierpienie czy fizyczny ból. Cel Sithów był tylko jeden – jak największa potęga. Użytkownicy ciemnej strony byli najczęściej kuszeni ogromnymi możliwościami, jakie oferuje ta ścieżka w bardzo krótkim czasie. Ciemna strona jednak stopniowo wyniszczała każdego użytkownika i prowadziła do swoistego uzależnienia od jej korzystania. Nie zmienia to jednak faktu, że ciemna strona to filozofia opierająca się na czystej naturze każdej, choćby najbardziej prymitywnej istoty. Wracając do czystej biologii, midichloriany pozwalały na kontakt z mocą, jednak na możliwość w oddziaływaniu na moc miały wpływ również odpowiedni trening czy doświadczenie oraz odpowiednio młody wiek, gdy rozpoczęto naukę. Anakin Skywalker, mimo że według Rady Jedi był już za stary, by rozpocząć naukę, posiadał najwyższy znany w historii poziom midichlorianów. Wynosił on ponad dwadzieścia tysięcy jednostek, czyli więcej niż nawet sam mistrz Yoda. Wrażliwość na moc posiadały nie tylko istoty rozumne, ale również zwierzęta, a nawet rośliny. Fauna i flora kierowała się tu jednak bardziej praktycznymi działaniami. Na przykład wornskry polowały przy pomocy mocy, natomiast isalamiry z planety Myrkr potrafiły tworzyć bąbel, w których moc praktycznie nie istniała, mając na celu ukryć się przed drapieżcą. W filmach kilka razy dane jest nam usłyszeć, a nawet zobaczyć użytkowników mocy, którzy umarli. Związane jest to z faktem, że najpotężniejsze istoty z najgłębszym zrozumieniem istoty mocy potrafią po śmierci zjednać się z nią w taki sposób, iż transportują swoją jaźń do czystej esencji mocy, stając się istotami mocy. Obi-Wan Kenobi, choć posiadał mniejszą ilość midichlorianów niż jego uczeń z ręki, którego zginął, zjednał się z mocą podobnie jak jego mistrz Yoda, dzięki czemu potrafił objawić się żywym istotom w formie ducha. Odłamów filozofii, które mają na celu zrozumienie mocy, jest co najmniej kilka. Mamy przykładowo mrocznych Jedi, czyli głównie członków zakonu Jedi, którzy ulegli ciemnej stronie mocy, ale wykorzystują ją jedynie w zaspokojaniu swoich osobistych ambicji. Te jednak najczęściej nie były na tyle duże, by ich autorzy stali się prawdziwymi mistrzami Sith. Istnieje również filozofia zwana Potencjum, której twórcą był Leor Hal. Odrzucał on istnienie ciemnej strony mocy, gdyż moc sama w sobie była związana z życiem. Leora wyrzucono jednak z zakonu, a on sam osiadł później na żywej planecie Zanomie Sekot, która czerpała od niego wiedzę na temat mocy, ale to już zupełnie inna historia.
Moc potrafiła zesłać na jej użytkowników wizje dotyczące przeszłości oraz przyszłości, chociaż w przypadku tej drugiej moc zawsze pozostawała w ruchu, przez co przepowiednie nigdy nie były stuprocentowo pewne. Luke Skywalker doznał takiej wizji podczas treningu na Dagobah pod naukami mistrza Yody. Zobaczył on zagrożenie dotyczące jego przyjaciół i dzięki swojemu uporowi zdołał wpłynąć na ich los. Moc zawsze stanowiła ogromną, jeżeli nie jedną z najważniejszych części świata Gwiezdnych Wojen. W starej trylogii była ona tajemniczą siłą, której przejawy widzimy dosłownie kilka razy. W nowej trylogii znaczenie mocy zostało rozbudowane, a wręcz niejako oparte na biologii w postaci midichlorianów. Wciąż jednak nosiła w sobie pierwiastek tajemnicy, magii czy religii. Tej samej ścieżki zdaje się trzymać J J Abrams w nowych filmach z uniwersum. I bardzo dobrze, ponieważ Expanded Universe, choć poszerza wiedzę na temat wielu fantastycznych postaci czy historii, niepotrzebnie obdarło zjawisko mocy z jej magicznego wydźwięku i tajemnicy. Na koniec mam dla Was konkurs. Dzięki sieci kin Multikino macie do wygrania sześć podwójnych zaproszeń na dowolny film w Multikinie. Wystarczy odpowiedzieć na jedno z poniższych pytań. Pierwsze. Zostajesz padawanem. U którego z mistrzów Jedi, znanych z filmów, najchętniej pobierałbyś nauki i dlaczego? Pytanie drugie. Które zwierzę potrafi otoczyć się bąblem, w którym nie ma mocy? Na odpowiedzi czekam pod tym filmem, a Was gorąco zachęcam do subskrypcji kanału oraz przypominam, że na stronie Multikina trwa przedsprzedaż biletów na siódmą część Gwiezdnych Wojen pod tytułem Przebudzenie Mocy. Niech moc będzie z Wami i do zobaczenia w kolejnym Holokronie.